Siemano kolano, dzisiaj będziemy sobie grać w Brawl Stars, czyli no w grę. I bardzo proszę, abyście zostawili subskrypcję oraz łapkę w górę na moim kanale, bo dobijamy do 10 subskrypcji. Nie. Nie. I dzisiaj ze mną jest Kuba, choć nie gra, bo on nie ma internetu, bo jesteśmy teraz u babci.
No. No. Ja gram se w
Powiedz cześć, Kuba.
Cześć, Kuba. Ja se gram w Bysy Boxing. Dobra, dobra.
I mam nadzieję, że teraz wygramy.
A ja mam nadzieję, że teraz przegracie. Bo ty tak za bardzo nie ogarniasz szelek.
Ja. Czy ty śmiesz mówić, że ja szelki nie ogarniam?
<laughs> Szelek. Jak nawet se szelek nie umiesz założyć. Tak samo jak ja. A co za te kurde bilety mogę robić?
Łe. Teraz full skupienie. Kurde, nacisnąłem gadżeta. A nie chciałem.
<laughs> Hehe, boy.
Ja mam 7 perkipsów, moja ta ma 0.
Hehe, boy.
Hehe, właj.
Mam już 200 gemików. Uhu.
Kurde, ja zaraz zginę. Zmarnowałem wszystkie karty. A i tak zaraz zginę. No! Trzecie miejsce! Dobra, widzowie. Zrobiłem małą pauzę. I teraz wróciłem do nagrywania i gram sobie teraz Brokiem na mocy 2, bo go mam w sumie od niedawna, ale już jestem kozakiem, bo w ogóle mam Broka. <laughs> Myślałem, że go zabiję. Jaki ten Brok jest słaby. Tu będzie ten.
Wiesz, gdzie babcia?
To jest postać. Patrz. Ale...
To ty już na tym koncie masz broka?
O tak. Ale żem teraz porobił. Szkoda. A właśnie, przecież ja to nagrywam. <laughs> To zaraz sobie obejrzysz.
Jak mam obejrzeć?
No zaraz sobie obejrzysz.
Na czym?
Na moim telefonie.
A po co?
No bo żem tak... <laughs> żem tak porobił. Nie wiem, miałem z 2 powery, a teraz mam 10.
<laughs> Nie. No 8.
Ja w ogóle nie wiem, czy się dźwięk w telefonie nagrywa, ale powinien się nagrywać. I robię krótką pauzę. Elo. Dobra, widzowie, nic się nie działo przez ten czas, więc odpauzowałem, bo...
Nudy były.
Czekaj, patrz, patrz, patrz.
Hello.
Kurde, nie zabiłem go. Chciałem go tak ładnie zabić ultimate'em.
Wee, boom. Headshot.
Ale to jest nieważne, bo... No, zrobiłby double killa, ale ucieka. Ale kozak.
No.
O, patrz ile perków. Znowu.
4.
Znowu wlazłem w klepę. Ha, ha, ha.
I porobiłeś.
No, porobiłem.
Porobiłeś lamusów.
Hehehe.
Tu ma więcej. Haha.
Hehe, właj. Teraz idę tutaj.
Hehe.
Nie ma nikogo.
Tam jest soczek.
Gdzie?
Tam na dole się spełnił. Tam jest Rico. Tam jest soczek.
Karl.
Tam jest soczek.
Ty, ja go nie widziałem.
Tam jest soczek.
<laughs> Karl.
Tam jest soczek. Tam nie ma soczku.
Jemu chyba życie jest niemiłe.
Dlaczego?
Podbiega do takiego bruka.
Elo! Czy ty zabierasz 4000 jedną, ponad 4000 jedną rakietką?
Patrz, jak go zaskoczę. <laughs> Pa.
Elo. A pierwsza. Cicho.
Dobra, widzowie. I gramy sobie teraz Barleyem.
Czarodziejem.
Mój awczy.
Team Barleyu. Team Barleyu.
No i co z tego? O! Nie awczy już.
Bo bot za niego gra. Możliwe.
No nie zebrał powera. Ja chciałem iść po soczek. A tu ból.
A tu panie
Pewnie jest jakiś waleczny. A wiesz czemu tak?
Ból król.
A wiesz czemu uważam, że ten ból jest waleczny?
Nie. Bo twój zebrał powerka.
Gdzie ten pokój zabiera? Prawie całe życie.
O nie. Zabili mojego Barleya. Zabić was! Zabić bobry.
Co?
Zabić. Wow! Ten El Primo ma tam 11. 12 już. I on ma w teamie Sandiego. Carla Sandiego.
Sandiego na kurde drugiej randze?
Nie no, Carla Sandiego. To jest Carl Sandy.
To jest Karl Leon. On ma w tym Karla Leona. Kogo miał?
Kurde, Fime! No Carla Sandy. Wiesz czemu? Bo miał nick Sandy. Co? Dobra, nie, ja będę teraz grał Brockiem. Dobra, mam 11 per cubesów i
Wielkie starcie.
12 już nawet. O, 14 i win.
13. 13. Ty mu wybijasz oko.
Dobra i widzowie, no, czemu ten gość nie poszedł? To jest jakiś nieogar.
No.
No i teraz sobie Barley tą skrzynkę zbierze. No! Jak śmiałeś?
Masz tą skrzynkę.
<laughs>
Bo zabiłeś i on te dwa powerki stracił.
Czekaj. O!
Elo.
Rzuciłem idealnie.
No. I zabiłeś Jimmy'ego. Jimmy!
<laughs>
Co on zrobił? Nie ma Nitasa.
Ej, długi już ten odcinek.
Ile trwa? 8 minut.
Dobra, to jeszcze dwa winy zrobię i kończymy ten odcinek.
Lamus kogoś.
Przepraszam, że Kuba śpiewa i mnie wyzywał od lamusów, ale on jest niezrównoważony psychicznie.
Lamus. Sami, a ty jesteś chory psychicznie.
Właściwie powiedziałem to samo o tobie. Ten Karol miał 1 HP. W ogóle i co ja robię?
Widziałem.
Ja sobie przychodzę
I giniesz.
i robię wszystkich, a nagle sobie zginąłem, lol.
Dawaj po te powerki 3.
Dobra, już win.
Winner. Ty masz 0.
O Jezu, straszne.
<laughs> No, 2 powery więcej. Znaczy o 12 więcej.
Widzowie, jeszcze jednego wina potrzebuję i kończymy ten odcinek. Tak, Kuba, otworzę. Nawet w sumie już.
Wow.
Dobra, i teraz otwieramy sobie Brawl Boxa i... <laughs> Kuba, taki idealna muza po prostu. Hello. Dobra, robimy sobie jeszcze jednego wina.
I będzie zero puszek.
Nie, nie nagrałem tego, naprawdę. Zrobiłem pauzę, zrobiłem coś naprawdę nieprawdopodobnego.
No to chodźcie. Kurde.
Dobra, widzowie, wypełniłem już misję, więc nara.